W ciągu całego roku tylko jeden tydzień nosi przymiotnik wielki. I ten tydzień właśnie rozpoczynamy, ale żeby dobrze przeżyć ten tydzień, trzeba do niego dobrze się przygotować. Do tej pory zawsze mieliśmy możliwość uczestniczenia w Kościele, w uroczystej liturgii Wieczerzy Pańskiej, w uroczystej mszy świętej Wieczerzy Pańskiej, w Wielki Czwartek wieczorem. A później Wielki Piątek, adoracja krzyża uroczysta w naszym Kościele, pełen Kościół ludzi, tak wiele, że tyle samo, a może nawet więcej niż na rezurekcji. Wielka Sobota, Wigilia Paschalna, w ciągu dnia mnóstwo ludzi, poświęcenie pokarmów. Wiele osób, wiele się dzieje, porządków w domach, przygotowania do świąt i wreszcie uroczysta procesja rezurekcyjna. Czasami były różnego rodzaju niedogodności, czy deszcz padał, czy było zimno na procesję rezurekcyjną, ale zawsze ta procesja rezurekcyjna była. W tym roku musimy przeżyć te święta zupełnie inaczej. Pan Bóg zafundował nam Wielki Post jako kwarantannę. To czas, kiedy mamy dużo więcej czasu na to, na co normalnie nie mieliśmy czasu. Mamy więcej czasu na to, na co normalnie nie mieliśmy czasu. I powinniśmy też więcej znaleźć czasu na to, aby dobrze przeżyć ten czas w oddaleniu od swojego kościoła parafialnego, ale jednocześnie paradoksalnie może bliżej kościoła. Zapraszamy na mszę świętą Wieczerzy Pańskiej w Wielki Czwartek o godzinie dziewiętnastej. Podobnie będzie w Wielki Piątek, godzina dziewiętnasta i Wielka Sobota, godzina dziewiętnasta. Mamy nadzieję, że od strony technicznej uda nam się przeprowadzić tę transmisję. W tych uroczystościach, w tych pięknych celebracjach będą brali udział tylko księża i posługujący w czasie mszy świętej. Niestety nikogo więcej nie mogę zaprosić, ale za to mogę zaprosić wszystkich, aby przed odbiornikami telewizora czy monitora, żeby brali udział. Moi drodzy, wasze wsparcie jest nam w tych dniach szczególnie potrzebne. Kościół nawet zabrania organizowania liturgii Wielkiego Tygodnia bez udziału ludzi. W tym roku mamy wyjątkowe pozwolenie na to. Dla nas, kapłanów, jest to bardzo trudny moment, kiedy w te święta, gdzie jest najwięcej ludzi, w te uroczystości, w których tyle osób brało udział, my dzisiaj zostajemy sami. Nie pozwólcie nam odczuć tego, że jesteśmy sami. Otoczcie nas swoją modlitwą, otoczcie nas swoim wsparciem, pomóżcie nam, dajcie nam jakiś sygnał, że jesteśmy razem, że tworzymy jeden Kościół, że nasza parafia istnieje, mimo że ten budynek jest pusty.
Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby wspólnie razem przeżyć cały Wielki Tydzień.